Starość nadchodzi dla każdego. Jednak dla wielu oznacza ona cichy strach. Strach przed samotnością. Przyjaciele odchodzą, dzieci idą własną drogą, tłumy przemijają obok nas niezauważone. Świat, który kiedyś wydawał się pełen życia i możliwości, teraz brzmi bardziej odlegle. I wtedy pojawia się pytanie, które dręczy tak wiele osób. Czy można być szczęśliwym, będąc samemu? Społeczeństwo nauczyło nas bać się samotności. Od najmłodszych lat słyszymy, że musimy być otoczeni ludźmi, aby być szczęśliwymi. Że sukces polega na budowaniu więzi, utrzymywaniu przyjaźni, zakładaniu rodziny. Ale co, jeśli to przekonanie jest błędne? Co, jeśli samotność nie jest wyrokiem, lecz okazją? W pośpiechu młodości życie porywa nas w wir zobowiązań, związków, obowiązków społecznych. Ledwo mamy czas, aby być sami, a kiedy jesteśmy, czujemy pewien dyskomfort. Jakby samotność była pustką, którą trzeba jak najszybciej wypełnić. Ale w miarę upływu lat zaczynamy dostrzegać, że bycie samemu nie jest wyborem, lecz naturalnym stanem istnienia. Rodzimy się samotni i na końcu odchodzimy sami. A pomiędzy tymi dwoma momentami spędzamy całe życie, próbując uniknąć tej rzeczywistości. Czy jednak samotność jest naprawdę ciężarem? A może problem tkwi w sposobie, w jaki ją postrzegamy? Wielcy mędrcy przeszłości zrozumieli coś, czego wielu z nas spędza życie, ignorując. Prawdziwe szczęście nie pochodzi z zewnątrz, lecz z wnętrza. Seneka mawiał, że człowiek mądry wystarczy sam sobie. To oznacza, że kto nauczy się wystarczać sobie, nigdy nie jest naprawdę sam. Samotność może być udręką dla niektórych, ale dla innych jest przestrzenią wolności. Czas, który nam pozostał, jest zbyt cenny, aby marnować go na lamenty nad tym, co już minęło lub co mogło być. Starość nie musi być czasem nostalgii i żalu, lecz okresem pełni i zrozumienia. Aby to osiągnąć, musimy nauczyć się odkrywać szczęście w sobie samych. W tym wideo przyjrzymy się, jak spojrzeć na starość z mądrością i radością. Zrozumiemy, dlaczego samotność nie musi oznaczać smutku i jak możemy ją pielęgnować w zdrowy sposób. Bo prawda jest taka: kto nauczy się być szczęśliwy będąc sam, nigdy nie będzie niewolnikiem potrzeby towarzystwa. Zaczynajmy. Ciężar samotności w starości. Iluzja czy rzeczywistość? Samotność w starości to jeden z największych lęków człowieka. Od najmłodszych lat jesteśmy programowani, by wierzyć, że bycie samemu oznacza bycie opuszczonym, zapomnianym, bezwartościowym.
Ale czy ta samotność jest naprawdę nieuniknionym ciężarem? A może część tego cierpienia wynika z naszego sposobu jej postrzegania? Prawda jest taka, że w pewnym momencie życia każdy z nas doświadcza samotności. Może to nastąpić po stracie bliskiej osoby, gdy dzieci opuszczają dom, lub po prostu z powodu upływu czasu, który oddala nas od pewnych relacji. Ale zasadnicze pytanie brzmi: czy bycie samemu oznacza bycie nieszczęśliwym? Problem nie leży w samotności samej w sobie, lecz w interpretacji, jaką jej nadajemy. Kiedy postrzegamy ją jako pustkę, staje się ciężarem. Ale kiedy widzimy ją jako okazję, przemienia się w wolność. Poeta Rainer Maria Rilke pisał: Samotność jest jak wiatr wielkich rzeczy. Chwile samotności mogą być zaproszeniem do czegoś większego, do prawdziwego poznania siebie, do odkrycia nowych sposobów życia, a nawet do pielęgnowania autentycznej radości, która nie zależy od czynników zewnętrznych. Pomyśl o mędrcach historii. Wielu z nich dobrowolnie poszukiwało samotności, aby osiągnąć głębsze zrozumienie życia. Sam Seneka, który tak wiele rozmyślał o starości i mądrości, mawiał, że samotność jest schronieniem dla tych, którzy pragną odnaleźć siebie. Jeśli wielcy myśliciele widzieli wartość w samotności, to dlaczego mielibyśmy się jej obawiać? Rzeczywistość jest taka, że wiele osób dociera do starości, nigdy nie ucząc się bycia ze sobą samym. Przez dekady zajmowali się obowiązkami, pracą, rodziną, kontaktami społecznymi. A gdy wszystko to cichnie, odczuwają ogromną pustkę. Nie dlatego, że samotność jest zła, lecz dlatego, że nigdy nie nauczyli się z nią żyć. Może największym błędem, jaki popełniamy, jest mierzenie jakości życia przez liczbę osób wokół nas. Ale prawda jest taka, że otaczanie się innymi nie oznacza automatycznie prawdziwego połączenia. Ile razy czuliśmy się samotni nawet pośród tłumu? Ile pustych rozmów prowadziliśmy tylko po to, by wypełnić ciszę? Samotność to nie brak ludzi, lecz brak sensu. A jeśli nauczymy się wypełniać nasze życie celem, nigdy nie będziemy naprawdę samotni. Zanim poddamy się smutkowi z powodu bycia samemu, musimy zadać sobie pytanie: czy ta samotność jest rzeczywistym ciężarem, czy może iluzją stworzoną przez nasz umysł?
W kolejnych rozdziałach zobaczymy, jak przekształcić tę samotność w coś pozytywnego. Jak wykorzystać ją do rozwoju, wzmocnienia siebie i przede wszystkim odnalezienia prawdziwego szczęścia. Tego, które nie zależy od nikogo poza nami samymi. Samotność to nie brak, to okazja. Wiele osób postrzega samotność jako pustkę. Jakby będąc samemu brakowało czegoś istotnego. Ale co, jeśli samotność nie byłaby brakiem, lecz okazją? Okazją do rozwoju, samopoznania i przede wszystkim wolności. Całe życie uczono nas szukać towarzystwa. Od dzieciństwa mówiono nam, że szczęście tkwi we wspólnym przeżywaniu chwil, w budowaniu relacji i unikaniu bycia samemu. Ale niewielu nauczyło nas, że istnieje druga strona tej monety. Strona, którą można odkryć tylko wtedy, gdy nauczymy się dobrze żyć w swoim własnym towarzystwie. Epiktet, jeden z największych stoickich filozofów, mawiał: samotność nie oznacza braku ludzi, ale braku wewnętrznego spokoju. To znaczy, że problem nie leży w fakcie bycia samemu, ale w naszej niezdolności do odnalezienia satysfakcji wewnątrz siebie. Kiedy to osiągniemy, samotność przestaje być ciężarem i staje się przestrzenią pełną możliwości. Samotność może być darem, ale tylko wtedy, gdy potrafimy ją wykorzystać. Daje nam czas na refleksję nad życiem, na dbanie o siebie, na odkrywanie nowych zainteresowań i pasji. Wielcy artyści, pisarze i myśliciele znajdowali w samotności inspirację do swoich największych dzieł. Beethoven komponował niektóre ze swoich najwspanialszych symfonii, będąc odizolowanym. Leonardo da Vinci spędzał godziny pogrążony w swoich badaniach, sam zgłębiając tajemnice natury. A mędrcy wszystkich tradycji duchowych wycofywali się w samotność, aby odnaleźć jasność i oświecenie. Lecz aby samotność stała się sojusznikiem, musimy zmienić nasz stosunek do niej. Zamiast postrzegać ją jako pustkę, powinniśmy widzieć w niej przestrzeń. Przestrzeń, by się odbudować, wzmocnić i pielęgnować szczęście, które nie zależy od ciągłej obecności innych. Jest ogromna siła w nauce cieszenia się własnym towarzystwem. Kiedy potrafimy to zrobić, stajemy się emocjonalnie niezależni. Przestajemy szukać rozrywek, by uciec przed ciszą i zaczynamy postrzegać spokój jako miejsce odpoczynku. Przestajemy bać się bycia samemu, ponieważ rozumiemy, że nigdy nie jesteśmy naprawdę samotni. Mamy siebie, a to może wystarczyć.
W kolejnych rozdziałach zobaczymy, jak starożytni filozofowie uczyli się żyć w zgodzie z samym sobą oraz jak przekształcić samotność w źródło prawdziwego szczęścia. Mądrość stoików. Szczęście pochodzi z wnętrza. Jeśli samotność może być okazją, jak możemy ją wykorzystać? Odpowiedź tkwi w mądrości dawnych filozofów, zwłaszcza stoików. Zrozumieli oni coś, czego wiele osób spędza życie, próbując uniknąć. Prawdziwe szczęście nie pochodzi z zewnątrz, lecz z wnętrza. Większość ludzi wierzy, że ich szczęście zależy od warunków zewnętrznych, od obecności przyjaciół, uznania innych, towarzystwa partnera czy statusu społecznego. Ale to niebezpieczna iluzja, bo wszystko to może zniknąć. Przyjaciele odchodzą, związki się kończą, życie zmienia się bez pytania o pozwolenie. A jeśli nasze szczęście zależy od tych rzeczy, jesteśmy nieustannie narażeni na ból straty. Stoicy uczyli, że jedyną drogą do osiągnięcia prawdziwego i trwałego szczęścia jest nauczenie się polegania na sobie. Nic z zewnątrz nie może zapewnić nam spokoju, jeśli nie mamy go wewnątrz siebie. Seneka mawiał: szczęście to nie potrzebować szczęścia. Oznacza to, że ten, kto nauczy się żyć w zgodzie ze sobą, nie potrzebuje czynników zewnętrznych, by czuć się spełnionym. Ale jak osiągnąć tę emocjonalną niezależność? Stoicy przekazali nam trzy fundamentalne lekcje. Pierwsza. Nauczyć się rozróżniać to, co jest pod naszą kontrolą, a to, co nie jest. Wiele osób cierpi, próbując kontrolować to, co niekontrolowalne. Starają się uniemożliwić odejście innych, próbują zatrzymać przemijający czas, walczyć z nieuniknionymi zmianami życia. Ale Epiktet przypomina: są rzeczy, które zależą od nas i rzeczy, które nie zależą. A nasz spokój zależy od nauczenia się tej różnicy. To, co jest poza naszą kontrolą, należy zaakceptować z równowagą. To, co jest w naszej mocy, nasze myśli, nasze działania, nasza postawa wobec życia, należy pielęgnować z mądrością. Druga cisza i samotność jako narzędzia rozwoju. Marek Aureliusz, cesarz filozof, mawiał, że spokój pochodzi z wnętrza. Spędzał godziny na samotnych refleksjach, pisząc swoje medytacje i poszukując wewnętrznej jasności. Stoicy wierzyli, że cisza i samotność nie są karą, lecz przywilejem, szansą, aby zajrzeć do wnętrza i zrozumieć, kim naprawdę jesteśmy.
Trzecie. Żyć teraźniejszością, nie obawiając się przyszłości. Często boimy się samotności, ponieważ przypisujemy jej przyszłe cierpienie. Myślimy, a co, jeśli tak będzie na zawsze? A co, jeśli nigdy więcej nie znajdę kogoś bliskiego? Ale to tylko iluzoryczne obawy. Teraźniejszość to jedyny czas, który naprawdę istnieje. A jeśli nauczymy się cieszyć teraz, nie obciążając się ciężarem przeszłości ani lękiem przed przyszłością, odnajdziemy spokój, którego nikt nam nie odbierze. Filozofia stoików uczy nas, że prawdziwe szczęście nie leży w warunkach zewnętrznych, lecz w sposobie, w jaki sobie z nimi radzimy. Ten, kto nauczy się wystarczać sobie, nigdy nie jest naprawdę sam, ponieważ znajduje w sobie wszystko, czego potrzebuje. W kolejnym rozdziale zobaczymy, jak przekształcić tę filozofię w praktyczne nawyki, aby uczynić samotność doświadczeniem wzbogacającym. Sekret mądrych starców. Pielęgnacja bogatego świata wewnętrznego. Jeśli przyjrzymy się najmądrzejszym i najspokojniejszym osobom w podeszłym wieku, zauważymy coś wspólnego. Nie polegają na świecie zewnętrznym, aby odnaleźć satysfakcję. Podczas gdy wielu walczy z samotnością, ci starcy zdają się ją nieść z lekkością, jakby odkryli sekret, który pozostaje nieznany innym. I faktycznie odkryli. Nauczyli się pielęgnować bogaty świat wewnętrzny. Różnica między kimś, kto cierpi z powodu samotności, a kimś, kto potrafi ją docenić, tkwi w sposobie, w jaki wypełnia swoje dni i umysł. Samotność nie jest problemem, gdy człowiek ma zainteresowania, refleksje, pasje i praktyki, które nadają życiu sens. Wielkim błędem jest wierzyć, że sens istnienia pochodzi wyłącznie z relacji zewnętrznych. Sens można zbudować wewnątrz siebie. Pomyśl o wielkich mistrzach duchowych, filozofach i artystach. Wielu z nich spędzało długie okresy w samotności i zamiast stać się zgorzkniałymi czy przygnębionymi, przemienili ten czas w żyzną glebę dla kreatywności, mądrości i wewnętrznego spokoju. Leonardo da Vinci spędzał godziny samotnie, pogrążony w swoich badaniach. Thoreau odosobnił się w naturze, aby pisać o prostocie życia. Beethoven, mimo że stracił słuch i został odizolowany od społeczeństwa, odnajdywał w muzyce najgłębsze połączenie ze światem.
Ale jak możemy zastosować tę zasadę w codziennym życiu? Jak zbudować tak bogaty świat wewnętrzny, aby samotność nie miała na nas negatywnego wpływu? Mądrzy starcy uczą nas trzech fundamentalnych nawyków. Pierwszy. Utrzymuj umysł zajęty nauką i refleksją. Mózg nigdy nie starzeje się, gdy jest aktywny. Kto oddaje się czytaniu, pisaniu, sztuce czy filozofii, nigdy nie czuje, że marnuje swój czas. Wiedza daje nam życie i towarzystwo, ponieważ dobre książki, dobre idee i głębokie refleksje to przyjaciele, którzy nigdy nas nie opuszczą. Drugi. Rozwijaj codzienny cel. Wiele osób cierpi z powodu samotności, ponieważ ich dni wydają się puste. Ale starość nie musi być czasem czekania, może być czasem tworzenia. Odkryj coś, co cię motywuje. Hobby, projekt osobisty, mały rytuał, który przynosi radość i sens. Może to być malowanie, pisanie, spacery, medytacja, a nawet uprawianie ogrodu. Kiedy masz powód, by wstawać każdego ranka, samotność przestaje być ciężarem. Trzeci. Naucz się cieszyć ciszą. W młodości szukamy ciągłych rozproszeń. Ale mądrzy rozumieją, że cisza nie jest wrogiem, lecz bramą do spokoju. Kto nauczy się kochać własną ciszę, nigdy nie poczuje się naprawdę sam. To w tej wewnętrznej przestrzeni spokoju znajdujemy odpowiedzi na wiele naszych trosk. Szczęście nie polega na unikaniu samotności, ale na wypełnieniu jej sensem. Kiedy pielęgnujemy bogaty świat wewnętrzny, nigdy nie jesteśmy naprawdę sami, bo nosimy w sobie wszechświat, który jest niezmiernie obfity. W kolejnym rozdziale zobaczymy, jak zrównoważyć samotność z istotnymi połączeniami, nie stając się zależnymi od innych dla osiągnięcia szczęścia. Żyć samemu, ale nigdy nie być odizolowanym. Relacje, które nadają życiu sens. Nauczenie się bycia samemu to wielkie osiągnięcie, ale nie oznacza to, że powinniśmy odciąć się od świata. Prawdziwa mądrość polega na równowadze. Umieć żyć samemu, nie polegając na innych dla szczęścia, a jednocześnie utrzymywać istotne relacje. Całkowita izolacja może być równie szkodliwa jak emocjonalna zależność. Człowiek jest istotą społeczną z natury. Niekoniecznie w sensie konieczności ciągłego otaczania się ludźmi, ale w sensie odnajdywania sensu w autentycznych relacjach. Sekret nie tkwi w liczbie relacji, ale w ich jakości. Marek Aureliusz, jeden z największych stoickich filozofów, pisał: To, co nie jest dobre dla ula, nie jest też dobre dla pszczoły.
Przypomina nam, że jesteśmy częścią większej całości, a ignorowanie tego może prowadzić do pustki egzystencjalnej. Ale istnieje różnica między byciem połączonym a utknięciem w potrzebie ciągłego towarzystwa. Pierwsze nas wzmacnia, drugie osłabia. Aby żyć samemu, ale nigdy nie być odizolowanym, musimy przyjąć trzy kluczowe zasady. Pierwsza. Doceniaj kilka, ale wartościowych relacji. Nie potrzebujemy dziesiątek przyjaciół ani powierzchownych kontaktów, aby czuć się dobrze. Czasami jedna znacząca rozmowa może być cenniejsza niż tłum wokół nas. Pielęgnowanie kilku, ale prawdziwych przyjaźni, czy to z rodziną, sąsiadami, czy z osobami o podobnych zainteresowaniach, utrzymuje nas w kontakcie ze światem, nie czyniąc nas zależnymi. Dwa. Dawaj więcej niż oczekujesz. Często izolacja wynika z frustracji względem innych. Tworzymy oczekiwania, czekamy na odwiedziny, uwagę, uznanie. Ale prawdziwa droga do nawiązywania relacji nie polega na oczekiwaniu, lecz na dawaniu. Gest życzliwości, drobny akt pomocy, szczere zainteresowanie drugim człowiekiem – to wszystko wzmacnia więzi, nie tworząc zależności. Kiedy dajemy, nie oczekując nic w zamian, odnajdujemy naturalną satysfakcję w ludzkich relacjach. Trzeci. Znajduj wspólnotę w niespodziewanych miejscach. Nie zawsze najważniejsze relacje pochodzą ze starych przyjaźni czy rodziny. Często nowe więzi nawiązujemy w niespodziewanych miejscach. W klubie książki, podczas działalności wolontariackiej, na kursie czegoś, co nas interesuje. Zawsze jest przestrzeń na nawiązywanie kontaktów. Wystarczy tylko być otwartym na nowe doświadczenia. Prawdziwa równowaga polega na tym, aby umieć dobrze żyć samemu, ale jednocześnie utrzymywać więzi ze światem. Ani całkowita samotność, ani ciągła potrzeba towarzystwa innych. Tylko pełne życie, w którym bycie samemu nie oznacza izolacji, a relacje są źródłem radości, a nie przywiązania. I tak kończymy tę refleksję na temat starości i szczęścia w samotności. Teraz chcę wiedzieć od Ciebie, jak postrzegasz samotność? Czy jest ciężarem, czy może okazją? Zostaw swój komentarz poniżej i podziel się swoją wizją. Jeśli to wideo dało Ci nową perspektywę, polub je i zasubskrybuj kanał po więcej takich refleksji. Pamiętaj, prawdziwe szczęście nie tkwi w innych, tkwi w Tobie.